Idąc dalej, jeżeli spojrzymy na ilość aktywnych deweloperów na rynku kryptowalut, no to tutaj myślę, że informacja jest wręcz stricte pozytywna, ponieważ po raz pierwszy tak naprawdę od końcówki roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego zaliczyliśmy tutaj jakiś znaczny wzrost, co jednoznacznie wskazuje na zwiększone zainteresowanie tym rynkiem ze strony samych deweloperów, którzy ten rynek rozwijają. Idąc dalej, slajd numer trzy z moim zdaniem kluczową informacją w tym raporcie, mianowicie poniższe zestawienie pokazuje nam, jaką ilość kapitału rynek zainwestował w powstające projekty kryptowalutowe. No i tak, jeżeli chodzi o kwartał trzeci roku dwa tysiące dwudziestego piątego, było to około siedem i pół miliarda dolarów, także był to najlepszy wynik jeszcze od kwartału trzeciego roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, także moim zdaniem ta informacja może być tutaj kluczowa, ponieważ pokazuje nam na rosnące zainteresowanie rynkiem kryptowalut ze strony samych inwestorów, którzy w powstające projekty inwestują.